It starts with an itch and a tingle.
Cześć wam dzisiaj. Zaczynam sam siebie przerażać. Nagrałem wczoraj vloga, który nie poszedł w, nie pójdzie w eter z dwóch powodów. Raz, że byłem wczoraj bardziej czerwony niż, niż jestem dzisiaj, a, a chyba jestem czerwony. Dwa, ze względu na to, że zauważyłem, że zaczynam truć. Wojna pokoleniowa. Zaczynam truć tak jak osoby, które truły mi w momencie, kiedy ja byłem młody. Kiedy to bywało? Nie pamiętam. Nie, dobra, tak naprawdę dalej młody się czuję. Czuję się znacznie młodszy niż tak naprawdę jestem i wydaje mi się, że, że też, też tak jestem odbierany, co chyba jest na plus. A całe to zagranie opiera się na przekazywaniu wiedzy, przekazywaniu informacji. Bo nie oszukujmy się, jako osoba, osoba z uprawnieniami pedagogicznymi, uważam, że większość nauczycieli, większość osób przekazujących wiedzę nie potrafi tego w ogóle robić i właściwie, hmm, robi to tragicznie. Myśl nie jest w żadnym wypadku nowa, nie jest odkrywcza, ten kto czytał Sposób na Alcybiadesa na pewno wie, o co mi chodzi, przynajmniej powinien wiedzieć. Bo cały bajer polega na tym, że odbiorcę trzeba zainteresować, trzeba sprawić, by jemu się wydawało, żeby czuł, że wiedza, którą próbujemy mu przekazać, jest dla niego ważna, że ona jest dla niego. W końcu nie uczymy się dla dobrych stopni, nie uczymy się dla nauczycieli, nie uczymy się nawet dla własnych rodziców, żeby ich w jakiś sposób zadowolić, żeby byli zadowoleni z naszego, e, nie wiem, nie wiem czego. Uczymy się dla siebie, żeby nam było w życiu łatwiej, a zazwyczaj wiedza, którą pompują nam do łba w szkołach, w żaden sposób nie, nie gwarantuje nam lepszego startu w, w normalne życie. Dla przykładu, ostatnio bawię się resorakami, tymi, tymi takimi dużymi. <clears throat> Co mi przypomniało, że jak byłem mały, to się z kumplem bawiłem resorakami i miałem mnóstwo, mnóstwo takich małych tych. Taki wielki tor był taki, gdzie się naciskało i one tak jechały. I to był spory kawał mojego dzieciństwa, fantastyczny, i zastanawiałem się, gdzie są te resoraki, bo tego było dość duże pudło i ono nie mogło tak samo z siebie wskoczyć na szafę. Zresztą widziałbym je raczej, yy, więc znaczy się, że mm, opuściły lokal bez, bez mojej wiedzy, bez mojego pozwolenia. Co jest złe, co jest bardzo źle, bo ja mam bratanka, z którym z chęcią bym się pobawił resorakami. Jak tak pomyślę, to właściwie odechciewa mi się vlogować, poszedłbym poszukać i... Jestem z powrotem. Skojarzyłem, że bratanek ma niecały roczek, więc jeszcze troszkę czasu zajmie, nim się pobawię z nim resoraczkami. Może kolejka elektryczna? No ale wracając. Za oknem, jeżeli ktoś nie sprawdzał, jest biało, jest <laughs> tragicznie na drogach. Ostatnio jak wracałem do domu ze znajomym, to znaczy ostatnio wracam do domu często ze znajomym, który prowadzi jak, jak wariat, tak idiota, i podesłałem mu taki filmik na YouTubie, najlepsze wypadki dwa tysiące dwunastego roku, i jak mu wysłałem ten filmik, to on się śmiał, że haha, próbuję go zniechęcić do brawurowej jazdy, którą przecież on tak bardzo uwielbia. Ale pośmiał się, pośmiał się, obejrzał filmik i wracaliśmy do domu jadąc dwadzieścia pięć na godzinę, co jest niezłym, niezłym osiągnięciem jak na niego. I wtedy ja się śmiałem, że, że jednak filmik zadziałał. Terapia szokowa. W ogóle kiedyś wymyśliłem taką teorię, że przed, przed wakacjami dzieci powinny się wybierać tak na zakończenie roku szkolnego na wycieczkę do szpitali. Tak, do szpitali właśnie. Bo wydaje mi się, że świetną terapią szokową byłoby dla młodzieży, gdyby zobaczyła ofiary wypadków. Ludzi, którzy skakali na główkę do wody, gdy ona okazała się za płytka. Ewentualnie jedli grzybki, no bo przecież coś podobnego kupowali ostatnio, więc one muszą być jadalne. Taka ma pierścień, nie ma pierścienia, co za różnica? I to jest ta różnica między truciem naszych starych, którzy mówią nam, że uważaj, nie skacz do wody, bo może być za płytka, a tym, że widzicie gościa, który ma kołnierz na szyi i słyszycie, że ma uszkodzony kręgosłup i już nigdy nie będzie chodził. Następnym razem, gdy nad jeziorem stanie się na dużym kamieniu, a tłum będzie skandował skacz, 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 to się może człowiek zastanowi. Yy, zaimponować tłumowi mogę zawsze, ale chodzić już później niekoniecznie. Bo znacznie łatwiej przyswajamy wiedzę, która nas w jakiś sposób dotknie, albo yy, <laughs> która nas bezpośrednio dotyczy. Chociażby fizyka, optyka. Nie wiem, czy pamiętacie te wszystkie zajęcia z dioptriami, obliczaniem, te, te szkła powiększające i cała reszta. Yy, to jest moim zdaniem bardzo ciekawe zagadnienie, którego nie rozumiem i praktycznie nie pamiętam zajęć z fizyki w, w liceum, ja to chyba miałem. I teraz bardzo prosta sprawa. Ci z was, którzy noszą okulary, zazwyczaj wiedzą, o co chodzi z dioptriami, pamiętają tą całą rzecz, bo im się to przydaje w codziennym życiu prawie, mają z tym styczność. Osoby takie jak ja, które powinny nosić okulary, ale ich nie noszą, bo, bo, bo nie wiem. Zazwyczaj nie mają zielonego pojęcia, o co w tym chodzi, nie pamiętają, nawet jeżeli się tego nauczyły na, na testy, na egzaminy, to, to, to jakoś do tej wiedzy nie wracają i ona ucieka. Więc jak spotykam swoich uczniów, bo dzisiaj miałem okazję spotkać jednego ze swoich uczniów, yy, którzy mi mówią, że wciąż pamiętają lekcje ze mną, to się nie dziwię, bo jak były jakieś zajęcia czytanka z rycerzami i przynosiłem im miecz na zajęcia, yy, to wydaje mi się, że to jest rzecz, którą trudno później zapomnieć, trudno to wypchnąć ze świadomości. Co zresztą było bardzo głupie, bo tyle brakowało, tyle brakowało do tragedii wtedy na tamtych zajęciach, co, co jak pomyślę, było bardzo głupie z mojej strony. Ale, ale samo założenie jest świetne. Co sprowadza mnie do jednej myśli wieńczącej ten wywód, yy, myśli takiej, że tak bardzo czasem chciałbym móc sprawić, żeby ktoś coś zrozumiał, wymyślić sposób na przekazanie informacji tak, żeby ona dotarła do tej osoby, bo powiedzieć nie wystarczy. Jak grochem o ścianę mówicie coś, zazwyczaj do ludzi nie trafia. Ile razy było tak, że umawiacie się na jakąś konkretną godzinę do, na przykład do kina, a później ludzie do was dzwonią. Do, dobra, dobra, na którą to jednak było? Bo suche liczby, suche słowa nigdy, nigdy nie przekazują, nie, nie kodują się tutaj. Przynajmniej, przynajmniej mi. Bo to jest właśnie najtrudniejsze, wymyślić sposób na to, jak przekazać informację, którą mamy, tak żeby ona dotarła w ten sposób, w który chcemy do, do, do drugiej osoby. To jest, to wydaje mi się, za bardzo trudne zadanie, które zazwyczaj jest zlewane przez wszystkich profesorów i wykładowców i, i klepią podręcznikową wiedzę, co jest, co jest zabójcze dla, dla młodzieży, nie oszukujmy się. Szczególnie jeśli wziąć pod uwagę takie triki, że e, to nie zawsze musi być sam sposób na przekazanie informacji. To jest coś, co, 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 co mnie nurtuje, mnie, mnie gryzie i coś, co ja chciałbym sobie przełożyć na zwykłe życie. Ale w warunkach laboratoryjnych jest troszkę prościej, jesteśmy zamknięci w sali ze studentami czy z uczniami yy, i mamy mnóstwo sposobów na, na jakby ominięcie to, bo nie zawsze ta informacja musi być jakoś inaczej przekazana, czasami Mogą być e, peryferyjne, poboczne rzeczy z tym związane, na przykład zapach. Pewnie większość z Was wie, będąc na przykład u dentysty czy w szpitalu, bardzo szybko wam się to przypomina, że konkretny zapach kojarzy się z konkretnymi rzeczami. Więc na zajęciach właśnie w, w klasie można wprowadzić elementy, bodźce, zapach, e, nie wiem, faktura, dotyk czy coś, związane z konkretnymi tematami i to się zakoduje uczniom w głowie. To, to, to jest jakby ten easy mode, to jest ta prostsza ścieżka, z której nauczyciele nigdy nie korzystają, co mnie, co mnie wprowadza w krańcowe zdumienie. I znowu bez sensu zaczynam truć. Dziękuję za uwagę, hej!
They see me rolling, they hating.